Siemanko ziomki, witam was w nowym odcinku na kanale Scootive. Dzisiaj sobie weźmiemy pod lupę hulajnogi Fuzion, jak i podesty Fuzion. Jest to nowa kolekcja 2021. Jest dosyć ciekawa, więc myślę, że wam pokażę i może się dowiecie czegoś ciekawego. Okej, no to bez zbędnego przedłużania bierzemy pierwszą hulajnogę. Jest to hulajnoga Z350. No i co tu dużo o niej mówić. Jest bardzo fajna aluminiowa kierownica o wysokości 610 mm. Naprawdę leciutka, wydaje się solidna. Podest ma 49 cm długości, a szerokość podestu to 120 mm, czyli wydaje mi się, że to jest 4,75 cala. Jak coś, to wam się tutaj wyświetli, że się pomyliłem, ale mam nadzieję, że nie. Kółeczka 110, bardzo fajne. Podest jest tutaj ścięty, czyli jest bardziej pod park. Taki mały, fajny smaczek teraz zauważyłem, czyli ośki w kolorze rainbow. Możesz tutaj pokazać? Nie wiem, czy to w sumie będzie widać, ale fajne to jest w sumie, nie?
Widać, dobra. No nie no, w ogóle kolorystyka tej hulaj ładna.
Nie no, ogólnie deck jest super, on się nazywa Dragon, z tego co sprawdziłem.
Pokaż od spodu. Uuu.
Taka jest grafika z spodu, papierek wygląda tak. Gripy są bardzo miękkie, wydają się dosyć fajne. No i co tu dużo mówić, myślę, że przejdę do drugiej kompletnej hulajnogi. Jest to Z350 również, ale jest to hulajnoga z boxendami. Okej, teraz przechodzimy do drugiej hulajnogi. Ona jest bardziej streetowa, choć wydaje mi się, że na parku też by sobie całkiem dobrze poradziła. I zaczynając od góry są te same gripy, równie tak samo miękkie. T-bar, czyli inna kierownica niż tutaj. Tutaj był Y-bar, tutaj mamy T-bara. Ta kierownica była aluminiowa, ta jest stalowa. Ma wysokość 66 cm, czyli tak dosyć optymalnie jak na street. Zacisk wydaje mi się, że jest taki sam, stery też. Jest zbudowana również na systemie IHC, czyli dosyć dobry system kompresji, jeden z najlepszych dostępnych na rynku. Kółka są to zwykłe, standardowe 110, bardzo fajne, przyjemne. Jak tutaj jechałem chwilę na tej hulajnodze, to są dosyć miękkie, więc myślę, że byłyby super właśnie na street. Podest ma 52 cm długości, posiada on 5 cali, czyli naprawdę wydaje mi się, że spoko na street. Jest naprawdę lekki, jak na taki niby już troszeczkę dłuższy podest. Mamy tutaj zwykły hamulec Flex Fender, z tego co wiem papier fajny, taki schludny. Wszystko Fuzion, bardzo fajnie to wygląda. No i ta hulajnoga, tak jak mówiłem, jest bardziej streetowa, ta bardziej parkowa. Tutaj już nie mamy oślikowych ośki, tylko zwykłe czarne.
Janusz, pokaż nam od spodu ten dek, proszę.
Dobra. Ma tutaj takie wycięcie chyba, tak? Takie wycięcie fajne.
Uuu, pokaż. O, no jest fajne, no jest.
No jest super. Ja myślę, że mógłbym w sumie na niej śmigać. A co ty myślisz, Tomek?
No na streetie na pewno.
No jakbym brał set pod street, to na pewno wybrałbym ten podest, bo jest bardzo fajny.
A nagrasz mnie chwilę z tą hulajnogą?
No, nagram, nagram.
Dobra.
Jak się czujesz?
No, może sobie taką wezmę w sumie.
Weźmiesz?
No.
Ale serio, ona jest super.
Dobra jest. Nie, ten deck mi się strasznie podoba. Tą hulajnogę sobie już odłożymy. I teraz tak, wracając do tych hulajnóg, jeszcze dwa słowa o cenie. Ta hulajnoga cenowo prezentuje się 989 zł. Ta jest tańsza, kosztuje około 909 zł. Tak to się prezentuje i przechodzimy teraz do decku Fuzion, sygnowanego decku Leo Spencera. Ua. Deck Fuzion sygnowany przez Leon Spencera. Teraz szybki timelapsik, jak to otwieram, ponieważ słabo otwieram deki i pewnie trochę mi to zajmie, także zaczynamy. Jeszcze tak pokrótce to w zestawie do deku dostajemy jakieś imbusy do skręcania, żeby łatwiej było skręcić całą hulajnogą. Ups. I to jest bardzo ciekawy deck, jak go zobaczyłem, to aż się zszokowałem, ponieważ po prostu strasznie mi się podoba. O kurcze, no ta grafika na spodzie jeszcze. Kurde, no jest ładny. I tu jeszcze ma takie coś, gdzie pisze po prostu Fuzion.
Jest bardzo ładny.
Kochani, teraz Spec Tomek ma dla was trochę specyfikacji na temat tego deku, także zaczynajmy. Zaczniemy sobie od długości deku, czyli po prostu odtąd dotąd. Prezentuje się ona następująco. 49 cm, czyli po prostu idealna parkowa długość. Tak, Janusz, no większość proriderów chyba jeździ na takiej długości, tak?
Tak, 49 jest super parkową długością.
A ty na jakiej? Ile ty jeździsz?
Ja też na 49 jest super.
To dobrze. Dalej przechodźmy do szerokości. Szerokość tego deku to jest 4,5 cala. Nie za wąski, nie za szeroki, idealny. No tak samo, po prostu pokrótce ten deck ma idealne wymiary pod park, no bo jest sygnowany przez tak naprawdę jednego z najlepszych parkowców świata, Leo Spencera. Waga tego deku wynosi 1300 gram, 1,3 kg, czyli po prostu ultra lekki deck. W zestawie otrzymujemy jeszcze ośkę.
Razem z tulejkami.
Tak, taka czarna, fajna i po prostu cena tego deku wynosi dokładnie 659 zł,00 groszy. Uważam, że po prostu bardzo uczciwa cena za taki idealny deck parkowy. Kolor deku tego chrom się nazywa. <laughs> Jak już mówiłem, kolor tego deku chrom się nazywa i można się w nim przejrzeć, ponieważ jest jak lustro. Proszę, no weź przejrzyj tutaj. Widać kamerę?
Ej, no widać.
Haha! Zbijecie mamie lustro? Proszę mamo, mam dla ciebie deck Fuzion, też się możesz w nim przejrzeć. Znaczy wtedy pewnie by było tragedia, tam szlaban na kompa, szlaban na Fortnite i na parę innych przygód. Co teraz, Janusz, robimy z tym?
Okej, teraz idziemy sobie na serwis, wkładamy do mojej hulajnogi deck Fuzion Entropy, który zaraz wam pokażemy. No i pójdziemy z nim na park, damy się przejechać jakimś ziomalom, żeby powiedzieli parę słów o tym decku. No i na pewno nagramy jakieś klipki, więc lecimy na serwis zakładać podest Fuzion Entropy do mojej hulajki.
No i lecimy.
Kochani, co prawda będę już wychodził do domu, ale zapomniałbym o jednej strasznie ważnej rzeczy, która w ogóle jest łącząca między tymi wszystkimi podestami, customami. Tu jest mój Instagramik i followujcie mnie, po prostu follow, masywna ilość followów musi wbić, masywna.
Okej, a Instagram Scootive gdzie będzie?
Instagram Scootive będzie na lampie. I Instagram Magdy Gessler będzie na mojej głowie.
<laughs> Nie będzie.
All I want for Christmas is you. Yeah. A u nas bardzo świątecznie wkładam prezenty pod choinkę. Żartuję, nie ma.
Co ty chcesz od niego?
Long sleeve'a Etika, tak szczerze.
A ty czemu nie chcesz dać? Nie zasłużył.
Dobra, zróbmy to. Jak zrobię Whirlwinda w 3 próby, to daję mu, ale postaram się, obiecuję, na paluszek, że się postaram.
No to on nie zrobi, no. Okej. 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 Jak zrobisz...
Czyli Whirlwind w trzech próbach, to on dostaje long sleeve.
Tak, tak.
Ty umiesz to w ogóle?
No kiedyś to zrobiłem.
Kiedyś!
No parę razy to zrobiłem.
<laughs>
O Jezu, to ja już lepiej robię. To jak ja zrobię w trzech próbach? To jak ja zrobię w trzech próbach, dobra?
Ostatnie.
Ja tego nie umiem. Dobra, teraz...
Bonusowo, bonusowo, bonusowo.
Ale ja w trzech próbach i dostaję long sleeve Etika.
Dobra, w 3 próbach jak zrobisz, to dostajesz Etika.
Okej, to jest układ.
Uczciwe.
Whirlwinda.
Daj mi się trochę rozgrzać, dobra?
Nie, od razu.
Siema, będziesz na
Ja chciałem trochę.
Siema, cześć.
vlogu Scootive.
Ta, będę na vlogu, siema, cześć. O, centralnie.
Dobra. Trzy próby. Wątpię, że zrobię, bo nie umiem po prostu.
Sekundy, to są sekundy, wiesz, o co chodzi.
Ale postaram się, bo chciałbym tego long sleeve'a. Kurde, za bardzo kręcę, nie? Bonusikowa.
No bonusowo, no byłeś blisko, to bonusowo ci daję.
Okej.
Nie ma.
No to co, long sleeve'ik?
Przegrał, niestety. Nie dostaję.
Okej, spoczko. Nie mam. Fair wszystko.
Taka była umowa.
Wyłącz tą kamerę! Januszek, gdzie ty zapędzasz się tam?
Ja idę założyć ten podest, o którym mówiłem, Fuzion Entropy.
O, to dobrze.
Już wam pokazuję. Tutaj mamy papierek Scootive, zakładamy.
Przyjemne.
Taki podest zakładamy. Fajna graficzka.
Uuu.
I teraz wyląduję w mojej hulajnodze. Ja nie umiem tak dobrze zakładać papieru, więc oddałem mój podest w ręce specjalistów. Kuba Neumann zakłada.
Siema, cześć. Jak organy w kościele. Miód na moje uszy.
Drop teścik. Echo. Jest po prostu piękne, no sami ocencie. A teraz lecimy na park, przetestować podest Fuzion Entropy i lecimy.
Dobra, teraz moja kolej, sprawdzimy to cacko. Dobra, sprawdzimy, jak się ten deck sprawuje na murkach. Dobra, w skali od 1 do 10 ten deck oceniam na 9, ponieważ ogólnie mi się bardzo podoba, ale dla mnie jest za mały. Mam za duże giry. Więc na murkach, na rurkach będzie fajnie się śmiga. Polecam.
Okej, teraz podbił do nas ziomeczek, czy może być na odcinku. Dodałem mu swój secik i teraz ty przetestujesz, czy podoba ci się mój podest. Dobra?
Siemanko. Jest spoko.
Jest spoko?
I wszystko jest spoko.
Okej, a wygodny podest podoba ci się?
Tak.
Okej, to piona, dzięki bardzo. Filip, twoja kolej na przetestowanie mojej hulajki, a konkretnie mojego deku.
No myślę, że będzie ciężko.
Czemu?
No bo trochę jest cięższa. Nie no, coś tam zrobię.
No jak się jeździ na pandemonium, no to co zrobisz?
I've been MIA. They can't take my spot before they take me to the grave. Swear it's been too long, yeah, I can't recall your name. I've been working so hard, I'm just trying to get away. Tell me what you doing, won't you tell me where you been? If you got an issue.
No dobra, no więc tak. No ogólnie fajny deck, lekki, trochę cięższy od mojego, ale i tak spoko. Przekazujemy hulajnogę Erykowi.
Dobra.
Zobaczymy, jak z tego wyjdzie.
I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm 3 steps ahead of every move, now that's a check, yes. They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me at 40, life's a wreck. See my dad, he in debt, and my mom.
No, nawet się nie spodziewałem, że jest taki fajny. Na początku wydaje się trochę ciężki, ale wymiary są mega spoko. Ogólnie fajnie się jeździ, przyjemnie, spoko wymiary, bardzo przyjemnie.
Okej, to kolejną osobą będzie Stasiek i Stasiek przetestuje mój podest.
And my mom, she upset. That's way back when 408 on Seminole was the address. I saw things I shouldn't have, though I love the fam to death. Way back then it was a mess. We was living check to check. Now my shirts are getting pressed. Your girl see me, she impressed.
Okej, na dzisiaj to będzie już tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, możecie również udostępnić nasz odcinek. No i to. Jeśli chcecie kupić taki podest Fuzion Entropy, to możecie wbijać na Scootive, tam możecie go sobie zakupić. No i pozdro i do zobaczenia w kolejnym odcinku, siema!
Widzowie, powiedzcie mi, co mam zjeść pierwsze, bo to i to nieźle się do mnie uśmiecha i naprawdę nie mam problem, co pierwszy ugryźć. Janek.
Okej, to piszcie w komentarzu zapiekanka czy hot dog.
No Janek, a ty co byś wziął?
Ja bym wziął hot doga, ale bez tych sosów.
Kurde, sosy to życie. Weź to otwórz, bo nie mogę. No to smakuwa. No nie!